Cześć wszystkim, ja się nazywam Joanna Zabawa. Niektórzy z Was mnie znają. Nawet widzę tutaj dużo bardzo znajomych twarzy, które często odwiedzają nas w Ambasadzie Krakowian. I o ambasadzie będę dzisiaj mówić, ale nie tylko o ambasadzie. Będziemy mówić i o Makerspace Kraków, i o ambasadzie w kontekście właśnie design thinking. I chciałabym Wam pokazać, jak bardzo elastyczną metodą jest design thinking, w sensie jak udało nam się ją dostosować do bardzo, bardzo różnych zastosowań, różnych sytuacji. Zacznę od tego, że Makerspace Kraków, z czego jesteśmy bardzo dumni i dziękujemy, Creative Cracow jest jednym z partnerów dzisiejszego wydarzenia. I Makerspace Kraków pojawił się w Krakowie jakieś może półtora roku temu około, kiedy to Karolina Perin właśnie w tym miejscu zorganizowała pierwsze spotkanie. Karolinę już dzisiaj poznaliście. I od tamtego czasu...
No i Asia, przepraszam bardzo, no nie ujmuj sobie, bo bez ciebie byśmy nic nie zrobili. Byśmy tu siedzieli jeszcze dzisiaj.
Dziękuję, będziemy wymieniać grzeczności jeszcze <laughs> przez całą noc.
No i oczywiście bez Creative Cracow, który też nam dużo pomógł.
Bez was to nic by tutaj nie było.
Obiecałam, że będzie krótko, więc może skończmy z grzecznościami. I po spotkaniach, które mieliśmy w Google, urodziła się taka idea warsztatów, które prowadziłyśmy przez cały tydzień, gdzie chyba po raz pierwszy krakowianie spotkali się właśnie z design thinking. I od tamtego czasu dostałam taki ogromny feedback od ludzi przeróżnych, których wcześniej nie znałam. Nagle ludzie zaczęli pytać, co to jest, skąd to się pojawiło, jak to używać. No i w związku z tym, że było ich tak dużo, tak dużo chętnych i nagle się pojawiły w ogóle organizacje pozarządowe, które zaczęły pytać, jak to się robi, jak my to możemy tego użyć. Złożyło się tak, że pewnego wieczoru na Barce odbyło się spotkanie, na którym było kilku przedstawicieli różnych organizacji pozarządowych i wszyscy razem wymyśliliśmy, że fajnie by było zacząć współpracować, bo w sumie współpraca jest fajna, wszyscy chcemy dobrze dla miasta. I może fajnie by było na przykład stworzyć takie miejsce, w którym moglibyśmy współpracować, bo i tu już pierwszy raz pojawiło się design thinking, co sprawi, zaczęliśmy ze sobą rozmawiać, co sprawi, że zaczniemy naprawdę ze sobą współpracować. Skąd się bierze to, że mimo, że się znamy, bo znaliśmy się wszyscy wcześniej, skąd się bierze to, że się ze sobą nie komunikujemy? Więc zaczęliśmy się wczuwać bardzo w swoje sytuacje, pierwsza faza design thinking, i doszliśmy do wniosku, że trzeba sobie stworzyć biuro.
I tak powstała Ambasada Krakowian. I Ambasada Krakowian zajmuje się tym, że gości u siebie różne organizacje, ale także osoby, aktywistów, którzy chcą zrobić coś fajnego, coś dobrego dla miasta. I my im udostępniamy na to przestrzeń, ale też pomagamy im prowadzić te organizacje, rozwiązujemy ich problemy techniczne, że tak powiem, różne prawne i związane z samą organizacją, zarządzaniem, pomagamy im sobie jakby poradzić z własnym rozrostem, który czasami przerasta te organizacje, jak zaczynają odnosić sukces. I w ambasadzie spotkamy się jutro o 9:30 rano na śniadaniu, na które zapraszam wszystkich.
Ósmej.
8:30, przepraszam, o 8:30, tak. 8:00. <laughs> Przepraszam, 8:00, wiecie, bo ja cały czas myślę o tym, że muszę o 6:30 wstać, żeby o 7:00 otworzyć ambasadę, bo tak, o 8:00 jest śniadanie. <laughs>
Czyli 6:30, tak?
Ósma. 8:00, <laughs> śniadanie. Więc tak, wróćmy do design thinking. Od samego początku poszukaliśmy sobie miejsca. Pierwsze miejsce, jakie znaleźliśmy, to był Plac Mariacki, gdzie był lokal, w którym zaplanowaliśmy sobie, że będziemy mieli nasze biuro 100 metrów kwadratowych. I postanowiłyśmy z Karoliną, że fajnie by było zapytać tę organizację właściwie, jak to ma wyglądać. I spotkaliśmy się tam na takich warsztatach, na których, co widać na tych zdjęciach, wszystkie organizacje raz, że się lepiej poznawały. Chcieliśmy się dowiedzieć, czym się zajmują, jakie rodzaje aktywności prowadzą, tak żeby móc przystosować przestrzeń, którą dla nich przygotowujemy, tak żeby spełniała ich wszystkie wymagania. I tak powstał tak właściwie pełny plan tego, jak ma wyglądać Ambasada Krakowian. I od strony jakby organizacyjnej, to znaczy jak to się będzie działo, jaki będzie rodzaj partycypacji tych wszystkich organizacji, i od strony wnętrzarskiej, to znaczy jak wykorzystamy 100 metrów kwadratowych, które mamy. Ale życie nas zaskakuje i okazało się, że jednak przestrzeń, którą sobie wybraliśmy na Placu Mariackim, jest niedostępna i musieliśmy się przenieść. I teraz tak, gdybyśmy zrobiły klasyczny plan wnętrza, to musiałobyśmy zmieniać wszystko od zera. A ponieważ plan został wypracowany na podstawie potrzeb, na podstawie tego, co organizacje, jakie rodzaje aktywności robią, to tak naprawdę można było bardzo szybko przystosować ten plan do zupełnie nowego miejsca. I to miejsce już przed chwilą widzieliście na slajdach, ale możecie teraz się przyjrzeć nie ludziom, a backgroundowi. <laughs> I staraliśmy się, żeby miejsce było też jak najbardziej przyjazne. W związku z tym nie ma tutaj jednego designera, który projektował, tylko cały projekt wnętrza, w którym jutro będziecie i obejrzycie je sobie tak na żywo, został zaprojektowany na zasadzie dialogu. To jest chyba coś nowego.
Tak, i ten projekt przestrzeni roboczo nazywaliśmy PPP, natomiast mamy drugie PPP, które już przyszło później, jak ambasada zaczęła działać, które można po polsku powiedzieć, że jest projektowaniem projektowania projektów, ponieważ samo zarządzanie ambasadą i jakby bycie organizacją pozarządową dla organizacji pozarządowych wymaga pewnego meta zastanowienia się nad problemami i zastanowienia się, jak zarządzać czymś, czym się nie zarządza. Jak zarządzać ludźmi, którymi nie powinno się zarządzać, bo oni sami sobą zarządzają. Jak sprawić, żeby miejsce było otwarte, dostępne? Jak to zrobić, żeby nie pojawiały się konflikty, tylko wszyscy współpracowali? Jak to zrobić, żeby niekonieczne były stałe funkcje? I tutaj przyszedł do nas, znowu skorzystaliśmy z design thinking <laughs> i tym razem już jakby na kolejnym etapie i zaczęliśmy testować różne rozwiązania. Najpierw mieliśmy grupowe warsztaty wszystkich rezydentów naszej ambasady, gdzie się zastanawialiśmy nad tym i wyprototypowaliśmy sobie 3 rodzaje zarządzania i zaczęliśmy po kolei je testować. Przyznam szczerze, że teraz jesteśmy na etapie testowania trzeciego rozwiązania, które nazywamy socjokracją, chociaż tak naprawdę do końca socjokracją formalnie nie jest, bo jest troszeczkę zmodyfikowana. Tym, którzy są bardziej zainteresowani tym, jak to działa, to będę mogła opowiedzieć później, ale bardzo w skrócie powiem, że polega na tym, że są grupy robocze, natomiast nie są osoby odpowiedzialne za zadania, tylko pewne grupy. W związku z tym można te osoby podmieniać w trakcie. I dzięki temu, że przetestowaliśmy sobie już te wszystkie rozwiązania, które wcześniej zaprojektowaliśmy, staramy się ciągle to ulepszać. W ogóle ambasada w całości jest eksperymentem, od samego początku do samego końca i nigdy nie osiągnie formy trwałej, to jest kolejna rzecz, tylko zasady ma cały czas prototypować, cały czas wracać do rozwiązań, poprawiać i znowu sprawdzać, poprawiać i znowu sprawdzać. Więc znowu tutaj na tym metapoziomie pojawia się nasze design thinking i ta iteracja. No i teraz chciałam powiedzieć już na koniec, bo kończy się mój czas prezentacji, widzę, o takim już super meta poziomie, gdzie zastosowaliśmy design thinking, to znaczy o tym, jak planujemy wprowadzić, zaplanować, poprawić miasto, zaplanować to, jak go poprawić, a potem wprowadzić to w życie. I tutaj pojawił się pewna możliwość, to znaczy przez ten weekend, który właśnie minął, od piątku do niedzieli, były warsztaty dla architektów, dla projektantów, trochę dla mieszkańców, ale to jakby specyficznych mieszkańców dzielnic, z architektami, ze specjalistami, którzy przyjechali do nas z Nowego Jorku, którzy przyjechali do nas z Londynu bardzo uznanych architektów z biura Rogers & Partners. I w takiej interdyscyplinarnej grupie projektowaliśmy rozwiązania dla różnych dzielnic Krakowa. Sprawdzaliśmy, nasi lokalni mieszkańcy opowiadali o problemach, a potem my dla nich projektowaliśmy, czy razem z nimi różne rozwiązania. No i teraz to, co wypracowaliśmy na tych warsztatach, pojawi się jutro na Kraków Thinking, gdzie postaram się rozwinąć, zobaczyć, co zostało wypracowane i jak te pomysły można rozwinąć, jeszcze doprecyzować. W tych warsztatach brało udział prawie 200 osób, więc <laughs> jutro będziemy już mieli mniejsze grupy, z którymi będziemy pracować bardziej szczegółowo. I następnie rozwiązania tych projektów przejdą do Ambasady Krakowian, co oznacza do organizacji pozarządowych, które już czekają na projekty i czekają na to, żeby przynieść im coś super, tak żeby mogły wprowadzić je w swoje programy i zacząć realizować w mieście, w Krakowie. Mam nadzieję, że uda nam się domknąć ten proces potem i znowu od tych rozwiązań, które zostaną wprowadzone przy kolejnych warsztatach, znowu zrobić takie kółko i sprawdzić, co się udało, co się nie udało. I być może w przyszłym roku na Design Thinking Week <laughs> poprawić, sprawdzić, przetestować, znaczy zobaczyć wyniki testów i znowu wprowadzić coś nowego. Także zapraszam wszystkich, którzy mieliby ochotę, bo specjalnie dla Was jest jeszcze kilka miejsc na jutrzejszych warsztatach. Zapraszam do Ambasady Krakowian. Godzina 8 rano jest śniadanie, tak? A po śniadaniu zaczynamy warsztaty, które jutro będzie prowadzić Karolina i Kati, a w czwartek jako kontynuację będę prowadzić ja. Także zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo i czekam na pytania.